Czy uważasz, że jako przedstawiciel młodego pokolenia masz wpływ na to, co się dzieje w twoim mieście?
Co? Jasne, że mam.
A w jaki sposób?
A na przykład wybory.
Czy uważasz, że jako przedstawiciel młodego pokolenia masz wpływ na to, co się dzieje w twoim mieście?
Tak. <laughs>
A w jaki sposób?
Dobra, tak jak powiedział kolega, wybory między innymi, może jakiś udział młodzieży w jakichś właśnie protestach ulicznych, nie wiem co jeszcze. Może jakieś młodzi dziennikarze wypowiadają się na jakiś sposób, no nie wiem, pisząc jakieś artykuły na przykład o tym, co się dzieje.
Mhm. Mhm. A bierzesz udział w takich akcjach, w takich możliwościach?
Może taki. Niestety nie.
Nie korzystasz z takich możliwości. Zna pan jakieś formy aktywności, jakieś możliwości wpływania?
Chyba przez agresję.
No uważam, że jak do tej pory nie mam, ponieważ no, nie bardzo wiem, w jaki sposób, w jakiej formie, do kogo się zwrócić. Ani też nie wiem, czy byłyby na ten cel przeznaczone jakiekolwiek środki finansowe, bo żeby się coś działo, wiadomo, muszą być pieniążki.
Mhm.
Myślę, że nie mam takiego wpływu na to, co się dzieje w Warszawie, ponieważ o ile mi wiadomo, jakieś imprezy organizowane są w godzinach raczej przedpołudniowych, a ludzie, którzy pracują, czy studenci, którzy sobie po studiach dorabiają, no nie mają możliwości skorzystania z takich imprez.
Mhm.
But a smile is a face of tail. Simple play with me and the fame. Yeah, to world, time can't breathe. Teach me being alone. So teach me being alone.